Cześć, witajcie. Witam Was w kolejnym materiale z World of Tanks. Moi drodzy, dzisiaj skupimy się ponownie na czołgu francuskim ósmotierowym, na medzie premium. Przed nami Revalorisé. Pytaliście o ten czołg, ponieważ od jakiegoś czasu jest, jest możliwość nabycia tego pojazdu w programie rekrutacyjnym. Ja powiem tak, ja go nigdy nie lubiłem. Ten pojazd od kiedy wszedł do gry mi nie odpowiadał. E, oczywiście buffy, jakie otrzymał, spowodowały, że gra się nim ciut przyjemniej, ale to nie zmienia faktu, że dalej jakimś wielkim entuzjastą tego czołgu nie jestem. Mi w grze, przypominam, to jest med, mi w grze ten pojazd bardziej przypomina T D K, a jeśli chodzi o meda, no, no to kojarzy się trochę ze stylem gry jak taki S T G. Oczywiście nie mamy tutaj wieży umie- umieszczonej z tyłu, ale e, mamy porównywalne rzeczy, czyli właśnie dość długie przeładowanie przy sporej jak na meda tego tieru alfie, można powiedzieć, że nawet dużej alfie jak na meda, no bo to jest jednak trzysta dziewięćdziesiąt, ale w praktyce zazwyczaj tym pojazdem gramy bardziej jako T D, gdyż nie mamy z... w ogóle nie mamy pancerza, a mobilność, którą dysponujemy, to też szału nie robi. Do tego Revalorisé jest dość dużym czołgiem, wysokim. Ta wieża jest umiejscowiona nawet bliżej środka tego pojazdu, co powoduje, że te dziesięć stopni depresji, jakie tu macie, które to jest oczywiście bardzo dobra wartość, ale te dziesięć stopni depresji też nie zawsze jest odczuwalne tak, jakbyście chcieli. I o ile jeszcze kilka lat temu trzysta dziewięćdziesiąt alfy na ósmym tierze, no, robiło wrażenie, tak teraz, jeżeli się zastanowimy i pomyślimy na spokojnie, ile jest T D ków premium, że są też czołgi ciężkie pokroju polskich, polskich czołgów ósmotierowych strzelających po czterysta dwadzieścia, po czterysta czterdzieści, V K strzelająca za czterysta dziewięćdziesiąt, ta z wieżą z tyłu, więc no ta Alfa trzysta dziewięćdziesiąt obecnie nie robi aż takiego wrażenia. Są też medy, które strzelają dużo częściej po trzysta dwadzieścia i jednak już przez to też Revalorisé na pewno trochę stracił. Czy na polach bitew go widać? No czasami go możecie spotkać, ale też raczej no nie jest ta maszyna, nie jest to maszyna, która by była polecana jako topowa premka. Wydaje mi się, że ogólnie Wargaming ma tendencję do dawania raczej słabszych premek w tych programach różnych rekrutacyjnych, słabszych na tle tego, co chociażby, co chociażby dzisiaj w grze funkcjonuje. Revalorisé ma czterech załogantów, więc możecie sobie szkolić idealnie załogę z A M X-a trzydzieści B, dziesiątotierowego meda, tylko pytanie, ile osób gra A M X-em trzydzieści B, bo wiemy, że ten pojazd na swoich tierach to również, no delikatnie mówiąc, nie wyróżniająca się maszyna, a mówiąc wprost, raczej kupa. Więc Revalorisé Można oczywiście grać, jeżeli komuś taki styl pasuje, ale z drugiej strony je-, ja, ja mam tutaj podobne podejście jak do S T G. Jeżeli mam grać medem, jak T D-kiem, to ja wolę pograć T D-kiem. T D-kiem, który zazwyczaj ma większą alfę, T D-kiem, który ma zazwyczaj większą penetrację i dlatego łatwiej się nim snajpi. Okej, jeśli chodzi o T D K ósmotierowego francuskiego, to tam alfa jest taka sama, czyli dokładnie trzysta dziewięćdziesiąt. D P M również szału nie robi, ale jednak penetracja podstawowa i penetracja na goldzie jest dużo większa, więc, y, jak mam grać tym jak T D-kiem, wolę grać T D-kiem. Jakie są problemy Revalorisé? Mówiłem, absolutny brak pancerza przy niestety niezbyt dobrej mobilności. Ta mobilność w dzisiejszym wocie bardzo mocno daje mi się we znaki i powoduje, że no czegoś mi tutaj, e, czegoś mi tutaj brakuje i chciałbym, żeby pojazd, który ma tyle wad, jeździł zdecydowanie dużo, dużo szybciej. Jeżeli sprawdzimy sobie na mobilność, to mamy tu piętnaście i pół, e, konia na tonę, ale tylko czterdzieści kilometrów prędkości maksymalnej, cak na meda bez pancerza jest wartością bardzo słabą, do tego szesnaście kilometrów prędkości cofania. Brak pancerza powoduje też, że bardzo, ale to bardzo łapiecie od artylerii czy od czołgów pokroju T czterdzieści dwa. Zdarzyło mi się podczas ogrywania teraz ponownie Revalorisé przyjąć kilka razy od arty za ponad tysiąc, przyjąć od, przyjąć od T czterdzieści dziewięć również za ponad tysiąc. Wyposażenie, ja gram ze stabilizatorem i dosyłaczem, to jest taka podstawa, i trze-, trzeci moduł to jak zawsze rzecz gustu. Niektórzy pewnie ze względu na słabą mobilność wolą wsadzić tutaj, e, wolą wsadzić tutaj sobie, e, turbo. Kto inny może wsadzić sobie chociażby coś, co poprawia ten, ten moduł, co poprawia, e, celność. Ja jednak lubię mieć duży zasięg widzenia i jeżdżę sobie na optyce, żeby też w sytuacji, w której już nie ma kto dla mnie podświetlać przeciwników, być w stanie wcześniej, e, zaświecić wroga i oddać w niego strzał. E, grałem na, e, gaśnicy, zamontowałem potem racje bojowe i jednak warto zamontować te racje bojowe, bo wpływają znacząco na parametry czołgu, zwłaszcza na, e, czas przeładowania. Bez racji bojowych przy takiej załodze, jaką mam tutaj, czyli załogą zbija oraz z, mm, normalnym dosyłaczem, bez żadnych tam różowych czy fioletowych modułów, miałem czas przeładowania około dziesięć przecinek osiem sekundy. Po wsadzeniu racji bojowych spadło to o około pół sekundy, więc jest różnica. Elewacja tylko piętnaście stopni, tutaj chcielibyśmy, żeby było, y, ciut więcej. Jeżeli mam już dopatrywać się jakichś dobrych cech tego pojazdu, to zdecydowanie prędkość lotu A P C R-ów, bo A P C R-y, mm, bazowa prędkość, jak widzicie, to jest tysiąc czterysta sześćdziesiąt, to jest naprawdę super wartość, mniej więcej, mm, coś takiego, co macie na M X-ie C D A, na T D K czy na, na jak pancerze. E, hity, e, penetracja dwieście pięćdziesiąt, tutaj ta prędkość pocisku sporo wolniejsza, bo niecały tysiąc, a, e, co do penetracji pocisków podstawowych, to, e, podstawowa pena wynosi tutaj dwieście milimetrów. Niestety to jest nie aż tak dużo jak na dzisiejsze realia WOTA, tym bardziej jeżeli stoimy gdzieś z tyłu, strzelamy za P C R, a P C R też wytraca tą penetrację i jednak chciałoby się, żeby ta pena była zdecydowanie większa. To troszeczkę boli. Więc jak dla mnie na pewno Revalorisé to nie jest samograj, to jest trudny czołg do grania i patrząc po, te, po tych maszynach, które są za program rekrutacyjny, ja jednak cały czas bym upierał się, że lepiej iść w kierunku w kierunku chociażby Patriota, a jeżeli ktoś chce grać czymś jak T D kiem, to lepiej sobie wziąć po prostu T D K. Dużo, dużo amunicji to jest też na pewno zaleta tego pojazdu, ale jeśli chodzi ogólnie o radość z gry Revalorisé, ja nie odczuwam żadnej radości i w sumie dopóki tego pojazdu nie zbafują, to nie zamierzam raczej tym zbyt dużo grać. Pokażę Wam dwie ciut lepsze bitewki, jakie mi się trafiły podczas odkurzania tego pojazdu, ale też nie były to bitwy fenomenalne. Co do kronikarskiego obowiązku, to już dawno go miałem spełnionego, więc też dzięki temu, no, może nie muszę grać nim aż tak dużo, jakbym nie chciał. To tyle, jeśli chodzi o takie odkurzenie, a teraz przejdźmy do dwóch bitewek. Jesteśmy w bitwie. Dzisiaj zaprezentuję Wam dwie bitwy i ogólnie na chwilę obecną to będzie wszystko, jeśli chodzi o rewkę. Tak jak mówię, ja tego czołgu nie lubię. Wiem, że wśród Was są fani tego pojazdu. Jak zawsze zresztą, o jakim czołgu bym nie nagrywał, to nawet jeżeli dany czołg jest uważany za totalny paździerz przez społeczność wotowską, i tak zawsze w komentarzach znajdą się jacyś fani danej maszyny. Gdyby nie to, że ten pojazd został dodany do tego programu rekrutacyjnego, to pewnie bym go nie ruszał, bo raczej staram się grać premkami, które albo lubię, albo ewentualnie no, przypominam, przypominam jakieś materiały, czy odkurzam czołgi, które dostały buffa, tak jak chociażby było o S T A dwa, o T trzy cztery trzy, czy chociażby jeszcze o Super Pershingu, czy właśnie o S T G. Wargaming zapowiedział parę zmian, a właściwie dał na Super Test kilka czołgów ósmotierowych, ale póki co ani widu, ani słychu, jeśli chodzi o to wprowadzenie tych zmian. Druga sprawa też jest taka, że w tym, w tej grze jest dużo maszyn, które wymagają zmian, dużo czołgów premium ósmotierowych, a przy tym tempie, w którym, w którym Wargaming chce te premki buffować, no to będzie potrzeba jeszcze z jakieś sto pięćdziesiąt siedem lat, żeby takie premki, które mocno nie domagają, w ogóle zostały poprawione. A z drugiej strony, patrząc na zmiany z super testu, chociażby na tych czołgach amerykańskich, które mają wielkie cyce na wieży, no to jak oni mają takie dawać zmiany, które niewiele tak naprawdę w grze zmieniają, to, to masakra, nie?
Wiadomo, idealnym przykładem jest C D C, ale myślę, że ten temat jest tak poru-, temat tego czołgu jest wałkowany od tak dawna, że, że kolejne gadanie i tak nic nie wniesie. W tej bitwie akurat granie, granie Revalorisé jest takie, jakie często, często możecie zaobserwować, czyli stać z tyłu, kampić, no bo jednak pojazd jest raczej, jeżeli mamy taką możliwość, raczej do snajpy. W Plutonie byłem z Wikapem i z Bertonikiem. Bertonik miał problemy, żeby się do gry wczytać. Jak widzicie, dość długo jest awkiem na kapie. Na razie nie bardzo wpływa to na grę, bo i tak prowadzimy, mamy przewagę we fragach, mamy przewagę w H P kach. No i staram się właśnie wyjeżdżać, znaleźć jakiś przestrzał. Wiadomo, przy takich snajperach, czy lepsza stabilizacja, czy krótszy czas skupiania, czy większa penetracja, to są cechy, które dla działa miałyby na pewno znaczącą wartość, jeśli chodzi o zbafowanie ich. Tak samo jeśli chodzi już ogólnie o to, jak wygląda dzisiaj wot, no to poprawa D P M-u i mobilności też mogłaby ten czołg, ten czołg troszeczkę ożywić. Raczej nie szedłbym w poprawę pancerza, bo to niewiele by zmieniło, tak mi się wydaje. Tylko właśnie albo działo, albo, albo mobilność. Ale czy w ogóle ten czołg się jakichkolwiek zmian doczeka? Nie wiem. Wydaje mi się, że i tak C D C jest pojazdem, który te zmiany powinien dostać szybciej. Niecałe dwa tysiące uszkodzeń widocznych. Ja mam dwa fragi. Kolejny strzał wchodzi akurat tutaj w wyjeżdżającego Batshata. cztery do jednego. Ciągle gramy bez jednego plutonowego, a mimo to bitwa układa się dla nas bardzo dobrze. Niestety pada V-Cap. Problem też z Revalorisé, przez to, że on jeździ tylko czterdzieści kilometrów na godzinę, jest taki mm, trochę w stylu, jak mówiłem wam przy omawianiu czołgu z anime, który też jeździł czterdzieści na godzinę i też nie miał pancerza. Czyli nieraz jest ta sytuacja w bitwie, że wydaje wam się, że możecie podjechać, ruszacie tym wielkim papierowym klocem, dojeżdżacie w końcu do, do miejsca, gdzie chcieliście dojechać, a w tym czasie okazuje się, że wasz, wasz teamek się po prostu zaczął sypać. No i już jesteście w tarapatach, a ta mobilność powoduje, że nie jesteście w stanie uciec. Absolutny brak pancerza powoduje, że błyskawicznie zostajecie zutylizowani, więc no to niestety jest ciężkie, dlatego też Przemieszczając się rewką, trzeba bardzo poważnie zastanawiać się nad tym, co się w bitwie może wydarzyć, zastanowić się, czy na pewno chcę jechać w dane miejsce, a nieraz nawet jeżeli się zastanowicie i wszystko wam w wocie pokaże, że tak warto, no to może się okazać, że bitwa się zacznie tak zmieniać, że nie byliście w stanie tego przewidzieć i niestety będziecie w tarapatach. dwa tysiące siedemset uszkodzeń zrobiony, w końcu Bertonika wczytało do gry. Niewiele to tak naprawdę zmienia, na, patrząc na losy bitwy, bo już mamy dożynki, ale Bertonik nie dość, że przez pierwsze kilka, kilka minut był totalnym awkiem, to zaraz zobaczycie, jak będę sobie mierzył w przeciwnika. O, mam tutaj Udesa, zatrzymuję się, żeby sobie w niego strzelić. No i właśnie mój ukochany plutonowy postanowił wjechać mi w zad. Szturchnął mnie, a ja w Udesa strzeliłem, ale tylko krytycznie, więc Bertonik w tym przypadku lepiej by mi przysłużył, jakby dalej był awkiem na respie, ale że już no, tym awkiem nie jest, no to trudno, czasami tak bywa, czasami kogoś szturchniemy niechcący. Teraz kolejny niefart, jeśli chodzi o strzał w bok sto dziesięć, gdzieś ten pocisk wszedł nie tam, gdzie bym sobie życzył. Próba oczywiście strzelania w sto dziesięć też tak, żeby może jakimś cudem złapać ją na gąsienicę. Sprawdzam sobie, czy jest przestrzał na Panterę, żeby ubić tego, tego przeciwnika. <laughs> Kolejny strzał w sto dziesięć nie wchodzi. No cóż, to działo bywa kapryśne. To jest też wkurzające. Nie jest to działo, na którym można polegać, a przy każdym długo ładującym dziale każde pudło bardzo, bardzo mocno boli. trzy tysiące czterysta trzydzieści siedem uszkodzeń zrobionych, trzy fragi, mamy jeszcze T czterdzieści cztery. Liczyłem, że może będzie kierował się gdzieś w tę stronę i będzie można na niego łatwo znaleźć przestrzał, jednak tak nie jest. No i właśnie tu widzicie też problem z tym, żeby dojechać do akcji. Na moje szczęście ten T czterdzieści cztery nie był daleko, ale w dobie dzisiejszego wota, gdzie jest bardzo dużo magazynków, to wy możecie do takiego, do takiego przeciwnika nie dojechać, bo jeżeli dopadnie go jakiś Batchat, jakiś T V P, jakieś Progetto, no to korzystając ze swojego magazynka będzie w stanie wydoić i zrobić dużo więcej uszkodzeń niż wy. To oczywiście wszystkie magazynki to jest też zmora, zmora jeśli chodzi o walkę z nimi, jak gracie Revalorisé, bo no one przebijają was również bez żadnego problemu. czternaście do dziewięciu, poszukiwanie tej pantery, ona została dobita przez naszą T trzydzieści, wygrywamy bitwę i zerknijmy na wyniki. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka pierwszej klasy, wsparcie i duży koliber. cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć uszkodzeń, żadnej asysty, ale to wszystko oczywiście wykampione, więc do tego jak dorzucimy trzy fragi, to expa zbyt dużo nie weszło. tysiąc sto czterdzieści osiem punktów, to i tak był topowy wynik expa i uszkodzeń, ale jednak szału nie było, jeśli chodzi o tego expa. siedemnaście strzałów oddanych, czternaście trafionych, dwanaście z penetracją na te cztery tysiące trzysta uszkodzeń, dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć na dystansie powyżej trzystu metrów, na czysto zarobione z różnymi bonusami, ponad dwieście tysięcy kredytów. No i to by było na tyle. Teraz przejdźmy do drugiej potyczki.
I mamy drugą, ostatnią na dzisiaj bitwę. Ostatnią, jeśli chodzi o odkurzenie Revalorisé. Losowanie na same ósemki z dwiema artyleriami. Mapa Paryż, wschodni Kap. Mapa, znaczy tu, tutaj jeśli chodzi o wynik uszkodzeń, to on nie będzie aż tak okazały, ale wydaje mi się, że bitwa, biorąc pod uwagę jaka to jest mapa, czyli mapa no niezbyt idealna dla tego pojazdu, może być dość interesująca i dlatego postanowiłem ją wam też zaprezentować. W bitwie akurat rzuciło mi z klanu Obo Johna B V B, część z was Johna zapewne kojarzy, John był na S T R Fale. No ja z racji, że jestem rewką, to najpierw wyjechałem gdzieś tutaj na środek, starając się może znaleźć jakiś przestrzał, ale niestety nasz Even no nie bardzo cokolwiek był w stanie zaspotować, ich batchat skrócił dość mocno i teraz ja wyświeciłem sobie tego S T A jeden, ale wyświeciłem go już dość późno. Na szczęście dla mnie on się zatrzymał, więc też udało się jakoś tę pestkę zrobić. To jest właśnie cecha, dla której ja lubię, hmm, znaczy cecha, to jest sytuacja, dla której ja lubię mieć dobry właśnie zasięg widzenia, aby móc w takiej sytuacji sam sobie kogoś wyspotować. Zauważyłem, że tutaj do Johna zbliżył się Pershing, więc stwierdziłem, że być może będzie tu potrzebna dla niego jakaś pomoc. Zwłaszcza, że poza artylerią to jest on jedyną osobą trzymającą tę flankę. Wyjeżdża kołowiec, ale fatalny strzał, yy, jeśli chodzi o mnie, w stronę tego rowerka. Dobrze, że John przycelował o wiele lepiej, pozbył się yy, tego namolnego, kołowego stwora. Te trzy T D ki, które widzimy, że są niewyspotowane, powodowały, że nie bardzo chciałem się wychylić po tego Persa. Nie spodziewałem się też, że Pershing aż tak mocno będzie starał się tutaj wychylić, by przycelować na Johna, bo gdyby tak, gdybym wiedział, że on taki ruch podejmie, no to oczywiście bym tutaj stał i starał się gdzieś strzelić w, w tego przeciwnika za darmo. Ale zauważyłem, że dojechał F V, dojechał, dojechał Progetto, niestety no cały czas tutaj ten Pershing żył. Ponownie wyjechał on bardzo dziwnie, wyjechał w sposób, którego totalnie się nie spodziewałem.
I w sumie wróciłem na darmo. Mało tego, jeszcze mogłem zarypać teraz strzał od jakiegoś T D K albo od artylerii, więc no, można było to odpuścić, ale nie zawsze człowiek może być przekonany do tego, czy jego drużynowi będą w stanie jakąś maszynę dobić, więc wolałem się po nią mimo wszystko wybrać. dwa do dwóch, przewaga w H P kach niewielka, no ale jednak jakaś przewaga jest. Widzimy, że bacik jest na dobicie. Ja sobie powoli będę tutaj skracał, oczywiście cały czas mając w głowie to, że nie ma trzech T D ków, z czego no każdy z tych T D ków bije za sporą wartość uszkodzeń, a I S U no to już w ogóle. Dojeżdżam, jest, jest ustawiony bacik, kończę go. Pozbycie się tego lajda myślę, że było dość ważne. Jest to mój pierwszy frag na koncie w tej bitwie. cztery do dwóch, widzimy gdzie jest I S U, widzimy gdzie jest S U, już tylko Skorpion pozostaje niewyświecony. cztery do czterech mamy sytuację remisową. Jest przestrzał na I S U, skupiam sobie i udaje się oddać strzał. Oczywiście przez to, że dostałem spota, no to teraz wyjazd jest ryzykowny. Takie I S U może się na mnie ustawić i sprzedać mi potężną plombę. Ja będę musiał oddać mniej więcej dwa strzały, żeby uzyskać takie uszkodzenia na nim, co on jest w stanie mi zrobić po jednym strzale, ale zobaczcie, dzięki, kolejny raz dzięki załodze y, udaje mi się zrobić jakąś asystę. John wykończył S U sto trzydzieści P M. No i teraz zastanawiałem się, co robić dalej. W pierwszej kolejności chciałem skupić się na tej flance na stronie północnej, żeby pozbyć się I S U, być może znaleźć tam artylerię. Dojeżdżam, jest Skorpion. Chciałem postawić go na gąsienicy, nie udało się to, ale oddaję strzał, do tego też robię kolejną asystę. sześć do sześciu, sytuacja remisowa, ale mamy sporą przewagę. Niestety w tym momencie no, ta artyleria dość mocno zepsuła mi plany. Oddaję strzał, no, jeden strzał póki co. Nie wiedziałem, gdzie jest druga arta i powiem szczerze, że się troszeczkę tego bałem. Dostałem teraz strzał od drugiej arty, no ale dalej nie widzę, nie widzę artylerii pierwszej, bo tam gdzieś jest ustawiona odpowiednio za krzakami. Ja mm, strzelałem na blindzie, ale się nie udało, a mając doświadczenia z poprzednich bitew, w której to od arty potrafiłem złapać za ponad tysiąc, nie chciałem być ustawiony do tej S U czternaście dwa, bo to, że ona potrafi przyładować, to wiem, yy, dlatego też postanowiłem się stąd wycofać. Z perspektywy czasu może to był błąd, może trzeba było pocisnąć tą artylerię i dałoby mi to ciut więcej. Z drugiej jednak strony zbyt Siedziało we mnie przyjęcie um, kilku strzałów od artylerii za pokaźne wartości i stwierdziłem, że w pierwszej kolejności postaram się pomóc z ogarnięciem miasta. Oczywiście zostawiając obie, znaczy zostawiając obie artylerie, no teraz już jednej nie ma, bo, to, bo ta S U czternaście dwa została gdzieś tam dobita prawdopodobnie na ślepo przez naszą artę, ale zostawiając jedną artę przy życiu, też ryzykowałem, że dostanę od, nie, od niej jakąś plombę. Mimo to chciałem pomóc w mieście, zwłaszcza że też to miasto trochę dziwnie się porozjeżdżało, Super Pershing jest gdzie indziej, F V jest gdzie indziej, a przeciwnik jest dość mocno skupiony, więc jeżeli oni by wyjmowali od nas te czołgi jeden po jednym, no to jeszcze kto wie, jakby ta bitwa się potoczyła. Podoba mi się z punktu widzenia oczywiście yy, oglądania tej bitwy, ale też rozgrywania jej, że nie jest to kolejna bitwa jednostronna, tylko taka bitwa, w której trzeba pomyśleć, trzeba się wycofać, trzeba gdzieś pojechać od, od innej strony. Za właśnie cały czas za takie bitwy lubię tę grę i to takie bitwy dają mi najwięcej przyjemności w ociszku. Szkoda tylko, że tych bitew jest jak na lekarstwo. Mamy I S U, ładnie teraz Elcy ją mm, dobił i zostaje właśnie tylko jeszcze jedna arta, żeby tę artę znaleźć. Liczyłem, że Iwenik albo właśnie John Westerfale będą w stanie to zrobić. Ja cały czas zastanawiałem się, jak podejść do tego I S A trzy A. Bałem się go, dlatego że I S trzy A ma trzy pestki w magazynku i tymi trzema pestkami bez problemu jest w stanie odesłać nas do garażu. To jednak jak jest, mamy mniej niż tysiąc uszkodzeń, to jednak z takim I S em trzy A trzeba uważać, a no on te trzy pestki jest w stanie wywalić bardzo szybko. Ja niestety już tak szybko załadować w stanie nie jestem, bo D P M tego czołgu szału nie robi, a do tego jeszcze wszedł tak beznadziejny strzał, czyli jakiś krytyczny, czy tam nawet za zero, nieważne zresztą. No, w, w każdym razie wszedł strzał bez zadawania uszkodzeń. Na szczęście no, ogarnęli sprawę moi drużynowi tutaj wrogiej artylerii. Ten I S trzy A też się troszeczkę czai, wyjeżdża, wyjechał beznadziejnie, tak że go mogłem złapać na gąsienicy. Pada mi Amorak, ale też po mojej gąsce zostaje I S dobity. No i mamy w tej chwili trzynaście do dziesięciu, dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dziewięć uszkodzeń, niedużo, no ale też mapa miejska, bliskie dystanse, tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt asysty, więc jak już połączymy jedno z drugim, no to wygląda to dużo, dużo lepiej. No i sto dwanaście oraz Super Pershing to ostatnie maszyny we wrogiej drużynie, jakie się ostały. Wyjeżdżam sobie delikatnie, na spokojnie. No widzimy, Super Pershing jest daleko. Jest sto dwanaście.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Odbił się, nie wiem jak on to zrobił, ale po tym jak on się odbił, to postanowiłem sobie ogarnąć tą, mm, tą ciężką maszynę premium. No i załadowałem pocisk odłamkowo burzący. Mówię, a strzelę byle jak w tego super persa. Mówię, dobra, jest przymierzone, <laughs> ale nie, no pocisk poleciał trochę niżej. Poszło na, yy, na nasyp. No mówię, dobra, teraz go dobiję. Nie dobiłem. Uszkodzony silnik. Uszkodzony silnik to jest też coś, co w Revalorisé niestety zdarza się dość często, a przy jego mobilności nie muszę mówić, że z uszkodzonym silnikiem to praktycznie nie jeździcie. To tyle, jeśli chodzi o tę bitwę. Zerknijmy na wyniki. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tam wpadła również odznaka pierwszej klasy. tysiąc osiemset trzydzieści uszkodzeń po asyście, dwa tysiące osiemset czterdzieści uszkodzeń własnych. Dorzucamy do tego dwa fragi i łącznie dało to tysiąc dwieście siedemdziesiąt siedem punktów bazowego expa. No nie dało to M-ki, więc widać, że na tym Revalorisé jednak ktoś tam te wyniki kręci ciut wyższe. Bardzo ładna bitwa Johna, ponad cztery tysiące uszkodzeń S T R V-em na mapie, która wcale taka dobra dla S T R V-a zbyt często nie jest. pięć fragów i też ponad tysiąc dwieście bazowego expa. piętnaście strzałów oddałem, dziesięć trafiłem, dziewięć z penetracją na te dwa tysiące osiemset czterdzieści uszkodzeń zrobionych, osiemset dziesięć na dystansie powyżej trzystu metrów. Przejechałem ciut ponad trzy kilometry, na czysto zarobione prawie sto sześćdziesiąt sześć tysięcy z różnymi bonusami. Expa wpadło dwa tysiące sto osiem. Chcieliście, żebym odkurzył materiał o Revalorisé, więc to zrobiłem. Jeżeli zastanawiacie się nad tym czołgiem z programu rekrutacyjnego, to na pewno nie uzyskacie mojej rekomendacji. Ja tego pojazdu nie lubię i zdecydowanie polecam albo Patriota, albo jakiegoś T D K, który nie ma problemu z penetracją i będzie Wam się dzięki temu grało łatwiej. To tyle ode mnie. Pamiętajcie, moi drodzy, o sekcji komentarzy. Piszcie mi proszę, co Wy sądzicie o Revalorisé, jak Wam się nim gra w obecnym wocie, czy według Was to jest dobra maszyna, czy może powinna dostać buffa, ewentualnie jaki czołg z programu rekrutacyjnego Wy byście polecili. Będę wdzięczny oczywiście też za łapki w górę. Pamiętajcie o subskrypcjach z dzwoneczkiem. Ja Wam życzę miłego dzionka i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!